Hejka kochani, z tej strony Ali i witam was w kolejnym odcinku z aktualizacji na moim kanale. I dzisiaj jest kolejna część aktualizacji z Królestwa w Chmurach. Dlatego witam się w innym miejscu niż zwykle. I dzisiaj aktualizacja. Królestwo w Chmurach znowu potrzebuje twojej pomocy. Pomóż nam, jesteś naszą jedyną nadzieją. Katia powróciła i nadal chce zakłócać spokój Królestwa w Chmurach. Przywróć kolor tęczą w Królestwie w Chmurach. Do tej pory udawało ci się przywracać kolory w Królestwie w Chmurach. Mieliśmy wszystkie. Ale chwila, tęcze znowu straciły barwy. Przywrócisz je? Pomagając Mice. Okej. Wyłącz tę muzykę. Katia zapętliła swoją muzykę na Jorwiku i doprowadziła do dziwnych zjawisk pogodowych oraz śnieżycy. Znajdź źródła tych dźwięków i pomóż zadbać o dobrą atmosferę na wyspie. No, dużo osób. Pomóż Kimice znaleźć jej zagubione przedmioty. Roztrzepana Mika zapodziała na Jorwiku wpisy ze swojego dziennika. Musisz zejść z chmur i przeczesać wyspę, by zebrać wszystkie zagubione rzeczy naszej podróżniczki. Okej. No szkoda. Przygotuj się na modyfikowanie swoich awatarów Star Stable. No, w następnym tygodniu <laughs> jest. I przygotuj się na modyfikowanie swoich awatarów Star Stable dzięki naszej nowej, ulepszonej aktualizacji postaci. Czyli za tydzień już są nowe postacie. No to powiem wam ciekawie. To jedziemy do Miki i sprawdzamy, co się dzieje. Jesteśmy. Uff, tylko tęcza straciła barwy. Nie tylko Królestwo w Chmurach. To dobrze, bo już się bałam, że będzie trzeba... No właśnie, to będzie trzeba. Miło cię znowu widzieć, Laila. Nie uwierzysz, co ci powiem. Posłuchaj, Miki. Będzie łatwiej, jeśli zobaczysz to na własne oczy. Za mną. Gdzie? Za tobą? Okej, chodźmy.
Jak widzisz, niektóre kolory znowu zniknęły, ale tym razem problem dotyczy wyłącznie tęcz. Ciekawe, co się stało. No właśnie, ciekawe. Masz jakieś przypuszczenia? Nie, nie mam. Naprawdę myślałam, że to już za nami. Ale albo nie udało nam się przywrócić królestwu wystarczająco dużo kolorów, albo coś znowu je wysysa. Tak się zastanawiam, czy Katia dalej gdzieś tutaj jest. Myślę dokładnie. Nie chcę tak od razu jej obwiniać, ale nie możemy tego wykluczyć. Laila, będziesz miała ją na oku? Tak na wszelki wypadek. Ale co najważniejsze, musimy naprawić tęczę. Musimy. Problem rozwiązany. Czas na kolejny krok. Okej. Cóż, raz zadziałało, więc może zadziała i drugi. Chodzi mi o fragmenty tęczy. Odnieść plan naprawy tęcz. Tak, też mi to przyszło do głowy. Wielkie umysły mają podobne. Śmiałam, że już... I tak, też mi przyszło to do głowy. Tym razem potrzebujemy 7 fragmentów tęczy. O, jak zwykle chyba. Bo tęcza ma 7 kolorów. <laughs> Wiemy, co robić, więc to działa. Przywróćmy tęczę. Okej. Powrót muzyki, śnieg, kolejne przemyślenie Miki z głową w chmurach. No to może najpierw weźmiemy to z Katią. Na Jorwiku dzieje się coś dziwnego. W środku lata pada śnieg. Mieszkańcy mówią, że słyszeli upiorną muzykę i czuli nienaturalne zimno. Możesz zbadać źródła tych osobliwych warunków pogodowych? Mogę. Od razu mówię, że przepraszam, że ten film znowu będzie taki długi, ale niestety te aktualizacje tak mają. Więc dzisiaj zrobimy wszystko, mimo iż to może być nawet godzina. Więc bardzo Was przepraszam, że będzie aż tak długi odcinek. Ale no wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. No, jestem coraz bliżej? Nie wiem. Nie wiem. A i jeszcze chciałam wam powiedzieć, że skończyłam całą fabułę i teraz jak będą kąski fabularne, po prostu jak SSO doda nową fabułę, nowe zadania z fabuły, to będę robić na odcinku.
Więc to jest taka dobra wiadomość. I wiecie. A my już zaraz jesteśmy. Jak zwykle tutaj Katia jest. I mamy to. Gdzie jest Katia? <laughs> Myślałam, że tutaj jest. Ale jednak nie. Okej. Ciekawe. Te zadania są. Prawda? Gdzie ona jest? Gdzieś musi być. O, jest. O. Tutaj jest. Okej. Udało ci się znaleźć źródło muzyki. Otwórz playlistę. Wyłącz ten piękny. Sprytnie Katia zapętliła utwór Dark Riders, by wpłynąć na pogodę. Dobra, wybiorę inną piosenkę z playlisty. Lumen autorstwa Demi. Hollow Woods autorstwa Nomi. In the Heart Everyone autorstwa Lisy Peterson. Nomi czy Hollow Woods jest fajnie. Licha. Weźmy tą. Idealnie. Bardzo lubię tę piosenkę. Udało ci się przywrócić lato. Co? Katia. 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 Czy ty znowu, patrz, przekuję cię moim rogiem. Dobra, odsunę się. <laughs> No matki Garnoka, uszy mi krwawią. Ciekawe czemu. Nie dość, że dotykasz mojego komputera, co już samo w sobie jest wstrętne, to potem jeszcze plugawisz go muzykę Lisy Peterson. Okropieństwo. Teraz muszę zniszczyć tę kupę złomu. Może wyrzucę go do wody? Lisa to świetny muzyk, ale histeryzujesz. Twoim komputerowi nic nie jest. Rany, po prostu daj komuś ten komputer.
Lisa to mój śmiertelny wróg. Jestem pewna, że jej głos uszkodził pliki na moim komputerze. Ciekawe. Jestem taka wściekła. O, i teraz coś jest. Dosłownie czuję, jak mi para w uszu idzie. Muszę coś zamrozić. Być może nawet ciebie. Ściga się z Katią. Okej, czyli mamy wyścig. Więc dobrze, że to zrobiłam, bo wyścig jednak jest ciekawy. Lód? Czemu lód? A, no ciekawe dlaczego. Okej. Wyścig. Tam jest. Dołem czy górą? Chodźmy górą. Może dołem by było lepiej. Nie wiem. Co? Ogólnie to ja nigdy tutaj nie byłam, w sensie w tym miejscu na mapie. Bo wiadomo, ten wyścig jest pierwszy raz. Fajnie, że dodali coś nowego. Rok temu chyba nie było takich zadań. Ale w tym roku też o wiele łatwiej się zbierało te wszystkie tego przedmioty i w ogóle. W 2 dni to zrobiłam. Więc no ciekawe. Okej, mamy chyba zaraz nowy... O. <laughs> Mamy zaraz nowy... Ten. Co tutaj wciąż robisz? Dobrze, że ochłonęłam. Nie muszę się na tobie wyładować. Znikaj jeść tu duszy, zanim znowu się wścieknę.
Poziom konia. Okej. I Katia znowu. Jest zadanie u niej, więc robimy. Fragment tęczy który trzeba zanieść Mice. O, mamy fragment tęczy. Gdzie on jest? Mamy go już? Chyba tak. Okej, no to lecimy do Miki. Okej, no to już jedziemy do Miki. Już jesteśmy. I mamy fragment tęczy, więc robimy kolejne zadania. Zaraz. Ciekawe co teraz. Ale dużo osób. Co by to fragment tęczy? Znajdujesz fragment tęczy. Żółty mamy. Znowu. Tęcza już ma kolor żółty. Więc super. I robimy dalsze. Kolejne przemyślenia Miki. Gdy przeczytałaś moje poprzednie wpisy do dziennika, byłam taka zmotywowana, że postanowiłam napisać kolejne. Jeśli masz ochotę, znajdziesz je na stole. Przeczytaj najnowszy dziennik podróży. Jego czytanie o podróży z dziennikiem i moim najważniejszym znalezisku. Okej, chodźmy. Nie będziemy tego czytać, bo... <laughs> Czemu ja na wszystko wpadam? Nie będziemy tego czytać, bo mi się nie chce. Nie chce mi się czytać tych wpisów z dziennika. No i pięknie. W murach. Nie uwierzysz, zgubiłam swój sprzęt znowu. Jeśli to coś pomoże, Piko był ze mną, gdy przedmioty znikały. Weź go ze sobą, a być może pomoże ci je odnaleźć. Piko skwapliwie kiwa głową. Okej. Czyli mamy. Gdy leciałam, byłam balonem, wszystko spadło na Jorvik. Jeżeli tam znajdziesz, być może uda ci się znaleźć te rzeczy. Okej, czyli na Jorviku są. To robimy po prostu zadania, które... O, tutaj jest ten dziennik jeszcze, może... Ten dziennik trzeba było... Nie. Po prostu. I znowu mamy zerówkę.
Mamy kolor. Wiem, gdzie może znaleźć fragment tęczy. Być może lepszego do szukania fragmentu tęczy niż gonitwa za tęczą. Spróbuj na niej pojechać. Okej, pojedziemy w tym wyścigu. Pojedziemy ten wyścig. A już tego nie pokazuję wam. Tylko jak już będę miała fragment tęczy. I <laughs> od razu tego będę zbierała podkowy. Więc widzimy się już po wyścigu. Okej, to mamy kolejny fragment tęczy. Właśnie go odebrałam i będziemy teraz, no, do Miki go zanosić. Właśnie go zanosimy. <laughs> I wiecie, co było dziwne? To, że na tym wyścigu były wszystkie kolory, a tutaj jest tylko żółty, więc dziwne. Mamy zdobyty fragment tęczy. Znajdujesz fragment tęczy. Wow. Nie wiedziałam. Więc mamy zielony. I co dalej? Szafa pełna butów? Wiem, gdzie możesz znaleźć fragment tęczy. Ale nie ty będziesz się nimi cieszyć, tylko Rainbow Party. Właściwie to taki żart. Chodzi o zbieranie złotych podków na żółtej chmurze. Spróbuj tej aktywności. Aha. Czyli podkowy to nie. Okay. To ja już mam te podkowy, w sensie zbieram je. Ale pozbieram sama już i nie będę wszystkiego z wami robić. Lubisz książki? Wiem, gdzie możesz znaleźć fragment tęczy. Ocenisz coś, co teraz piszę? Chodzi o mój dziennik. Kurczę, gdzie on jest? Na pewno w Królestwie w Chmurach. Pomożesz mi go znaleźć? Gdzie on jest? Może tam, na górze znowu, czy nie? Nie wiem. Ale może. Zobaczymy. Chyba nie. Gdzieś w Królestwie Chmurach powinien być dziennik. Ale nie chcę mi się go szukać. Przepraszam. No. Przepraszam za to dziwne cięcie. W dziwnym momencie, ale wywaliło mnie z gry, ale już jestem. O! Mała chmurka płacze. No, to będzie... Wiem, gdzie można... Widziałam, że z chmur pada deszcz. Nie mam pojęcia, że płaczę tak. Okej.
Więc robimy to zadanie, bo to jest ogólnie jedno z zadań, które mogę zrobić. I tu jest chmura. To... <laughs> Po co to? Dobra. Ostatnio robiłam sama to zadanie, więc chyba sama robiłam to zadanie. Tak mi się wydaje, że sama. Nie jestem pewna, ale chyba tak. I klip, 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 klip. Kim jesteś? O, Chlip, nie zwracaj na mnie uwagi. Smutno mi, bo straciłam przyjaciół. Muszą być gdzieś tutaj, ale nie potrafię ich zaprowadzić z powrotem do królestwa w chmurach. Pomożesz mi? Okej. Wiadomo, robimy to zadanie. 4 chmurki trzeba do takiego, po prostu trzeba je złapać i tyle. Będą za nami chodzić. Jak je znajdziemy wszystkie? Wszystkie za nami pójdą. Jak je klikniemy. No i tam jest chmurka i... O, jest tam ten. No i teraz jest to. I trzeba wziąć te wszystkie chmury powrotem tutaj. I są już. Dziękuję za zaprowadzenie wszystkich moich przyjaciół z powrotem do Królestwa w chmurach. I mamy tęczę. W sensie fragment jeden. No i mamy fragment tęczy. Więc no ciekawie. Jeszcze jest ten coś. Łopata jest. No i trzeba oczywiście łopatę wziąć ze sobą.
Normalnie to te rzeczy będę sama zbierała. Nie chcę was zanudzać łażeniem i zbieraniem czegoś. Okej. Okay. No, coś nam nie idzie dzisiaj. Znaczy nie ogólnie dzisiaj, tylko teraz. Fragment tęczy kolejny, pomarańczowy mamy. Oczywiście pomarańczowy jest. Dobrze, że już nie wszystko, tylko tęcza, bo ja już myślałam, że będzie wszystko. Zgubiony sprzęt Miki, brakujący fragment. Z tym ostatnim brakującym fragmentem coś jest nie tak. Trudno mi go rozgryźć, Leila. Daj mi jeszcze trochę czasu. Muszę podzwonić? Do czego podzwonić? Jaki brakujący fragment? Dobra. Szafa pełna butów, tak? I lubisz książki. Okej, to mamy wszystko. No chyba wszystko, co miało być zawarte w tej aktualizacji. <laughs> Boże, ten... Ogólnie jest wszystko dobrze i jest wszystko dobrze. Wszystko ok i wiadomo, są podkowy, które trzeba zbierać, żeby mieć fragment. Ok, więc będę już... Oj. Więc będę zbierała te. I się z wami pożegnam i pa!